Na Wydziale Nauk Przyrodniczych Uniwersytetu Śląskiego studiuję na kierunku turystyka.
To, za co najbardziej lubię moje studia, to wyjazdy terenowe, szansa zwiedzenia nowych miejsc oraz wiele możliwości rozwoju.
To, co najbardziej lubię, to bardzo ciekawe zajęcia prowadzone przez wykwalifikowaną kadrę, przez wykładowców z pasją, z doświadczeniem, z którymi można podyskutować na wiele ciekawych tematów.
Nie przypuszczałam, że spotkam tu tak otwartych, przyjaźnie nastawionych wykładowców, którzy mają świetne podejście do studentów i w przyjemny sposób potrafią przekazać wiedzę.
To, co najbardziej zaskoczyło mnie w tym całym studiowaniu, to fakt, jak całej społeczności wydziału zależy na tym, aby budzić w studentach pasję do nauki i pasję do dalszego poznawania świata.
Jeżeli kochasz podróże, przyrodę i odkrywanie świata, to Wydział Nauk Przyrodniczych Uniwersytetu Śląskiego czeka właśnie na Ciebie.